Siemanko, siemanko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Nowaku. Ten wstępniaczek znacie już najprawdopodobniej na pamięć. Dzisiaj yy, na tapecie mamy Dantego, Devil May Cry'a, misja numer trzynaście. Ja zaczynam ją nagrywać yy, po raz chyba piąty. Wstępniaczek już widziałem po raz piąty. Mam nadzieję, że po raz ten piąty <laughs> uda mi się po prostu nagrać to dobrze, bez żadnej zwiechy, ponieważ zauważyłem, że mi bardzo co jakiś czas przerywało i szło dalej, przerywało i szło dalej. Także rozpoczynamy misję. Rozpocznij misję od początku. W ostatniej, w ostatnim odcinku zabrali nam, porwali nam właśnie tą laseczkę. Mundus nam za, wziął nam ją i z, ukradł. Ukradł, no porwał po prostu, tak?
The name.
Podaj mi, what the fuck, jakie imię? Co ci chodzi, ziomuś? Brat Dantego, oczywiście, Virgil.
Virgil. I don't know who you are or why you have been stupid enough to attack me. But I know
Głupi? Ty jesteś głupi, bo żeś ją porwał chyba.
you mean something to this girl.
<laughs>
So I suspect this girl means something to you.
No, uratował ją w końcu, nie?
I also know that you are collaborating with the Nephilim.
Z Dante, ze swoim bratem.
I want the Nephilim.
Ty nie wiesz, że jestem jego bratem.
You want the girl.
Że ja jestem bratem Virgilia, Virgilio jest bratem Dantego, którego ja jestem ee,
We trade their lives.
Interesting.
Bogiem, bo nim steruję. <laughs> Tak to wychodzi, moi drodzy, nie? <laughs> Nieźle, nieźle.
Mundus knows less than I thought.
Uuu.
He knows my name, but that's it. Not that I'm your brother, nor that I'm Nephilim.
She must have been strong to hold out.
Oho, no to ciekawe.
Yeah, she did well. But we can't save her.
Dlaczego nie możemy jej uratować?
What do you mean?
You can't seriously think that I would trade your life for hers.
Dokładnie, Dante.
No, I'm not saying we...
Apart from the fact that you're my brother, you're the key to destroying Mundus.
No, I, I'm not saying we trade me for her. I'm saying we offer another trade. Kat for Mundus' mistress, Lilith.
Would Mundus care about one of his whores?
Skoro ziomuś... What the fuck?
Because she carries his child.
Ziomuś, skoro jesteś bratem Dantego,
How can you know this?
to czemu sam nie pójdziesz wpierdzielić Mundusowi?
When I was at the tower, I met a demon named Phineas. He told me.
Yes, I've heard that name.
Aha, aha, no okej.
This is amazing. We have access to Mundus's unborn child? This is exactly what we need to get him out of his lair.
No, we use this to save Kat!
Aha. Właśnie, dobrze powiedziane, Dante.
Dante, that's madness. You would risk the future of mankind for a girl.
Kat put herself through hell to protect us. We'll find another way to get Mundus.
Właśnie.
Dante.
Tak jest, zgadzam się.
Nie zostawię jej.
I am not abandoning her.
<laughs> Spoiler. <laughs>
I can see that. Okay.
No właśnie, zrobimy to po mojemu, czyli jednym słowem rozpierducha na maksa. I o to chodzi. Dantego już dawno nie było. Zajęliśmy się czymś innym. Grami typu indie.
This.
Mam jeszcze jedną niespodziankę dla was będę miał.
Mundus's mistress, Lilith, runs an exclusive club downtown for high society.
Ponieważ Mark of the Ninja już pomalutku kończymy.
Sports personalities, rich kids, bankers, that kind of thing. Demonic substances flow freely.
Mhm. O, idziemy na imprezkę.
She hooks the pathetic weasels on the stuff, turning them into soulless demon collaborators.
Tego już nie widziałem, moi drodzy.
Whoa. She'll be there tonight.
You're not coming in. You're not on the list.
To ja poczekam może. What the fuck? Nice.
I am now.
Eee, fuck you. <laughs> Nieźle. O, imprezka. Dyskoteka, szafa gra. Tralala. I dobry music. I o to chodzi. A to jest dziwka Mundusa, która ma w środku.
Dante! Wanna dance all time, sweetie? Come on.
O, cześć aniołku.
Wait a minute, don't ignore me!
Żeby tak się laska do mnie jeszcze kleiła, to by było zajebiście.
Not now.
Yeah, well, fuck you, Dante!
Mam się pierdolić z tobą? Raczej! Przepraszam za wyrażenie. What the fuck?
Dante's here.
Co tu się dzieje? Kyrie!
Son of Sparta?
Jebut będzie zaraz.
Who Mundus wants.
Chyba, coś mi się wydaje. Oh yeah! Uwielbiam tą zmianę kolorów, te po prostu japońskie...
Mundus will delight in you when I deliver his corpse. What do you think, little one?
Ee, japońsko-koreańskie...
Should we play with him a bit first?
Dobrze mówię, japońsko-koreańskie, Capcom z Korei czy z Japonii? Już mi się pierdzieli pomalutku. Sega, ta, Capcom, E A, Kyrie Eleison, ile tych firm tu jest.
You wanna dance?
Oh yeah!
Let's dance.
No to let's dance. Dobra, zmieniamy tutaj.
Son of Sparta.
Jebut tam, eleganciuśko.
Feral rats in here, but I've been hearing so much about you.
Giń, hehehe.
I'm dying to see what all the fuss is about.
No chodź tu, ziomuś. Eleganciuśko. Wow, wow, ale mi tu przypierdzielił. Jeszcze raz.
Oh, temper, temper, Dante.
Giń, właśnie. I podkładzik muzyczny eleganciuśki do tego.
Elegancko. Faza jeden będzie. Wo, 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 o tu mi przypierdzieli. Dobra, z powietrza i ciebie też tutaj z powietrza. Ty podbijaj tutaj do mnie.
My, what a little diva you are.
Chodź tu. Dobra.
Maybe you have to die.
Eleganciuśko. O, dobra, udało się. O, tam imprezka u góry. Wow, wow, to musimy chyba zmienić naszą, naszą podstawową broń na niebieską. Wow, wow, what the fuck? Wow, wow, wow. Zaraz zginę pewnie. No, tą trzeba rozpierdzielić. Aj, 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 aj. Co on mi tu zrobił? Co ona mi tu robi w ogóle? Jakaś wiedźma czy co? Pięknie, pięknie. Ładuj, ładuj go, ładuj go. Dobrze, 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 dobrze. Eleganciuśko, troszeczkę żytka żeśmy też dostali. Aj, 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 aj. What the fuck? Gin tu mendo społeczna. O ty pizdo jedna, że tak powiem brzydko. No gin. Aj, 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 mało żytka mam. What the fuck?
You really are hopeless.
Elegancko, dobrze. Podbijaj, no napierdzielaj ją. Gin. Eleganciuśko, to mi chodziło, combo.
Tell me, Dante, why did you here?
Aż żem się spocił, moi drodzy, normalnie.
The champagne sparklers, the girls?
Jeszcze kawka do tego, to już w ogóle.
Or has this something to do with that scrawny little broken flower, I wonder?
What the fuck? O ci zoro przypierdzielę.
I'm here for you, Lilith, so get the fuck down here!
Well, I would, Dante, but how can I put this? You're beneath me.
Lubię być pod laską. <laughs> Ale nie pod taką. Dobra, okej, co teraz?
Hello, my beautiful creatures, human and otherwise.
No. What the fuck?
From nightclub to fight club, we have a special event for you tonight.
Night Club to Fight Club. Z klubu nocnego do klubu walki. Mamy dziś dla was coś specjalnego.
So drink up, shoot up, and place your bets.
No chodź. No chodźcie tu.
The samurais inside you.
Wow, wow, wow. What the fuck, ale mi tu przypierdzieli.
Elegancko. Jeszcze raz, no chodźcie tu. A i zginę zaraz. Nie, Kyrie. Dobrze. W powietrzu, dobrze, w powietrzu. Wow, what the fuck. No i żem zginął, no Kyrie, ale chcesz użyć złotej kuli? A użyjemy złotej kulki naszej kochanej. Elegancko. Kyrie. Dobrze, dobrze. Napierdzielaj go. Dobrze, w powietrzu, non stop w powietrzu. Dawaj go. Pięknie. No chodź teraz, ty malutki. No chodź. Oj, what the fuck? Czekaj. Eleganciuśko. No nie. Dobra. Wow, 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 wow. Już nie mam kulki późniejszej. What the fuck is that? Nie, Kyrie. Dobra, uciekliśmy. Giń. Nie? What the hell is going on? You motherfucker. Takiś cwany, tak? No to chodź. Aha, no to żem se poszedł. Kurde, game over, kontynuuj, no.
Hello, my beautiful creatures, human and otherwise.
Dobra. Dobra, polecimy teraz z normalnego naszego Rebeliona.
From nightclub to fight club, we have a special event for you tonight.
A właśnie. To będziemy sobie zmieniać w ten sposób po prostu bronię.
So drink up, shoot up, and place your bets. Let's get high, society.
Eleganciuśko, dobra, teraz czekamy na tego. Wow, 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 wow. No chodź tu. Eleganciuśko. No chodź. No chodź, malutki.
Dobra, udało się uciec. Nie jest źle. Wow, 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 what the fuck is... Giń! Dobra. Udało się. Dobra, teraz polecimy tutaj z tego. Dobra, udało się w końcu. Eleganciuśko. What the hell? Wow, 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 wow. What the fuck is going on? Dobra, polecimy z Obliviona naszego, moi drodzy. Ajajajaj, znów to samo. Dobra. Dobra, udało się uciec. Chodź tu. Ajajajajaj, dobra, to tam mamy tą naszą kulkę. Jebut go tam, eleganciuśko. O, jeszcze lepiej. Dobrze, udało się.
You have no idea who you're dealing with, do you?
I co teraz? Z kim zadzierasz, prawda? Z rozkoszą, z rozkoszą się przekonam. <coughs> Przepraszam was bardzo. Troszeczkę mi się zakasłało. Dobra, no to ciśniemy. Do przodu, zawsze do przodu. O właśnie, tutaj może byśmy sobie coś kupili. Przedmioty. Małą gwiazdkę. No nie gadajcie, że nie mogę kupić małej gwiazdki zawieszenia. Złota kula. A kupimy złotą kulę jeszcze jedną. Krzyż zdrowia. Dobra, nie da się. No to teraz ulepszenia. Rebelion nie da się. Ble, ble, ble. To. To. To, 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 to. Hmm, co by tu ulepszyć? Te są już ulepszone, tak? Osiris też jest ulepszony. Nie. Arbiter, o. Tutaj co tu mamy? O właśnie, eleganciuśko. To mi się pod E plus dwa razy kierunek celu i spacja. Lepiej by się grało na padzie. Miałem sobie podłączyć pada, no ale jakoś tak wyszło, że nie podłączyłem.
Here to play your games.
Dobra, ciśniemy dalej.
Oh? Well, this is my club, and you play by my rules.
Dobra, tutaj musimy takie coś zrobić. Ja był ma talent. What the fuck?
It's quite simple, Dante. Survive and you get an audience with yours truly.
A udzielę ci audycji.
Which basically means I get to gouge your brains out myself.
Audi audiencji.
Fail, and both you and that little bitch of yours die.
Wtedy ty i ta twoja. What the fuck? Jako dziwka. Sama jesteś dziwką.
So they say you have the power of heaven and hell within you. Let's test them out, shall we?
Dobra, tam nie ma co iść. Ciśniemy teraz tutaj. No, co teraz?
Let's begin, shall we?
Następni do kolekcji?
Round one.
No chodźcie, chłopaki.
Should be a cakewalk for a well.
No, come on, baby. Show me what you got. Fight! Wow, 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 what the hell? Nie! To piękne! <laughs> Piękny finish. I zdobyliśmy troszeczkę tutaj żytka, widzę. I jebut. I eleganciuśko. I ciśniemy dalej.
Congratulations. You're still in the running towards becoming Limbo's top fucking idiot.
Do góry.
Now,
Podbijamy. No wbijaj tutaj, Dante. Nie! Kyrie! Dobra. Tutaj takie coś. Tutaj takie coś. Okej, udało się. Wbijamy na imprezkę. Eleganciuśko. I następna runda. Czyżby?
round two.
Masz trzydzieści sekund, aby załatwić moich paskudnych strażników cudownie.
How quick are you? thirty seconds to put an end to my miserable minions.
Wow, no to będzie tutaj troszeczkę chyba ciężkawo.
Off we go.
Ale to zrobimy sobie troszeczkę inaczej. Elegancko. Wow, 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 what the fuck, gdzie ja jestem? Wow, wow, no chodź tu. No, udało się. Eleganciuśko. I o to mi chodziło. I ciśniemy dalej. Tun, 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 tun. Jebo.
I don't have time for this bullshit!
What's the hurry?
Hehehe.
Oh, yes.
Torture and suffering of that little brat.
Dobra.
Worry. Once Mundus is done with her, she won't feel a thing. Nothing. At all.
No, wbijamy, wbijamy. Jebut! <laughs> I o to chodziło. Dobra muza, dobra techno, dobry dubstep. Nie, to jest techniawka chyba. No, dawajcie. Następnych mi tutaj. Już prawie połowa. I jak uważacie, moi drodzy, podkręcimy trochę tempo.
Do you think, my dear revelers? Shall we spice things up a little?
What the fuck? Boy! Wow, wow, wow. Wow, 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 nie, nie. Aj, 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 aj. Aj, znowu, niech to szlag. Gin, to będą społeczny. Tutaj te czerwone takie paseczki, o widzicie, to mi to... Dobra, udało się. No nie, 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 tylko nie to. No, rozpierdziel go. No, udało się. O, no tylu życia, masakra. Dobra, ciśniemy dalej. Eleganciuszko, dobra, teraz w którą stronę my tu mamy iść?
You contestants get this far.
Tą, w tamtą?
Congratulations! It seems the devil has talent after all.
What the fuck, co to jest? Ja bym chciał Żydka trochę, a nie. Bo tutaj coś mi się zdaje, moi drodzy, że... What the hell?
This is where it gets interesting.
No jasne.
Do you like it with the lights off?
Najlepiej jest przy zgaszonym świetle. <laughs> Pozdrowienia dla kumatych. Fight!
Nie! Dobra, troszeczkę żytka żeśmy zdobyli. Dawaj, ty też życia. I co, następny?
Mundus has been looking for you ever since he first laid eyes on you.
Jebut.
Do you remember that night, Dante?
Dobra, przejdziemy teraz tędy.
I can't wait to see his face when I show up with your sloppy corpse.
Co? O czym ty gadasz w ogóle, ty głupia babo? I ta muzyczka. I to mi się podoba. Eleganciuśko. Piękne slow. I następne. Oh yeah, ta muzyczka. Te efekty specjalne. I co teraz? Jebut go tu. Giń. Jebut się tam. Eleganciuśko. Z podbródkowego.
I'm starting to see why Mundus finds you so compelling.
Dobra.
Oh, no, wait. He doesn't. He wants you dead. And I just love giving him what he wants.
Dobra, gdzie teraz? Aha, tutaj. Tu spacja, tu spacja.
You know, Dante,
Jesteśmy na następnej platformie. <clears throat> I teraz co?
everyone wants a little slice of you, especially my friends here.
O, o. To co to za ziomuś? Aha, to ten co ucieka. Wow, wow, wow. O ty kurde. No, dobra, uciekliśmy mu. Wow, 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 what the fuck. Jak ja mam tutaj ten cel? Dobra. Jest, jest, to się naładowało nam tutaj troszeczkę. Dobra, gdzie jest ziomuś teraz? Napierdzielaj go, napierdzielaj go, Dante. Napierdzielaj go. Wow, ale mi przypierdziel... Aha, to trochę żytka żeśmy dostali trochę. Dobra, uciekliśmy. Wow, wow, wow.
Ajajajajajajajaj. Dobra, uciekliśmy tu. Eleganciuśko. Dobra, dobra, bigo, bigo. What the fuck? Uciekaj. Dobra. Aha, what the fuck? Co, spierdzieliłeś? O ty, kurde, leserze jeden. Jebot. I ciśniemy do góry. I co teraz? Odcineczek już trwa dobre dwadzieścia parę minut. Chyba. dwadzieścia jeden bądź dwadzieścia cztery. Dobra, gdzie ja teraz jestem? What the hell is going on? Dobra, tu może coś byśmy sobie kupili. Przedmioty. Aha, nic nie kupimy. Mała gwiazdka zawieszenia. Przywraca część niebie diabelskiego zawieszenia. No spoko, niech będzie. Tutaj hop. Tutaj też hop. Tutaj też hop. Tu ciach, bach, chłopaków troszeczkę. Jakieś orbki. Tu sobie napierdzielimy. Jeszcze któreś gdzieś tu są? Nie ma. Dobra. Idziemy do ciebie. Puch. Puch. Ciach, bach.
So, Dante, do you miss your little girlfriend?
Wow, wow, wow. To jest moja dziewczyna.
Can't even hear her whimper.
Jęku, chcesz wiedzieć, jak krzyczy?
You want to know what she sounds like?
Tak, ale nie w taki sposób.
A little like your mother did when Mundus ripped her heart from her chest.
<laughs> Dobra, i ciśniemy dalej, moi drodzy, ciśniemy.
This game is over.
Oh, wow, what the fuck, co game is over? Ja nie chcę jeszcze koniec gry. What the hell?
Get that scumbag you call an ass down here.
Demoniczne dupsko i zejdź na dół. Wow.
All right.
Kończy się cierpliwość. What the fuck?
I
Aha, bo tam ma tego demona w brzuchu, nienarodzone dziecko, tak?
Let's end this right now.
Załatwmy to. Wow, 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 wow. Dobra, to ciebie tu na niebiesko muszę zrobić, tak? Dobra, ciebie tu na, na szybkości będę musiał. Dobra, udało się. Nie, o to fuck, teraz czerwony. I but. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. No chodź tu.
Chodź tu. Dobra, udało się. To, what the fuck, niebieski. I co? I czerwony może teraz powiecie?
About animal magnetism. Looks like you're a bitch magnet, Dante.
O, wow, wow. No dobra, dobra, chociaż tego jednego. Wow, wow, wow. Dobra, udało się. Dobra, ciebie tutaj na górze będziemy rozpierdzielać. Wow, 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 dostaliśmy. Nie, Kyrie! No, w końcu. Pięknie. No i co powiesz na to? Szmato?
Your turn, partner.
<laughs> Wow. I co? Skończyliśmy. Misja ukończona. Dobra, moi drodzy, widzę, że tutaj mamy ładny podkładzik na następną misję. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie. W końcu mi się udało to dobrze nagrać. Jest, kurde, w końcu udało się. Krzysztof, tak, jesteś wielki. Aaaa, Kyrie eleison. Dziękuję wam bardzo serdecznie i czekajcie na następne odcineczki. Z tej strony był Nowaku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć, ranga A. To czemu nie jest? What the fuck? Dobra, dzięki wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.